Witajcie, wyniki testu. Rozpalenie tym oto drewnem o godzinie dziesiątej trzydzieści. O jedenastej już nie było, już było wypalone. Pompki przestały pracować. Także od dziesiątej trzydzieści do czternastej się paliło, w tym pół godziny na rozpalanie było. Pół godziny trwało rozpalanie do pięćdziesięciu stopni. I tak średnia temperatura pięćdziesiąt do pięćdziesięciu czterech stopni była. Także trzy godziny na tym lichym. Tylko dobrze musi być ułożony jak najciaśniej, jak, jak, jak najciaśniej w kotle. Zobaczymy na tym materiale, jaki będzie wynik. Później mieszanym tym pół na pół węgla, węgla kamiennego i tym drewnem. I później y, samym węglem na noc. Także zobaczymy. Już palę, to będzie drugi sezon, jak palę od góry. Także jestem zadowolony, tylko chciałbym Wam pokazać, jak to, jak to wygląda. Nawet na oko widać, że nie licząc, nie patrząc na godziny, że to jest dużo, dużo, duża oszczędność. Także dzięki, pozdrawiam.